Widzimy teraz ponownie, że to była po prostu fatalna interwencja. Piłka wypuszczona przed siebie, to musiało się skończyć golem. Z taką grą to nie jestem pewien, czy sztab nie zdecyduje się w następnym meczu na zmianę.
2-0. Gramy dalej. Ben Chilwell. Jorginho. Pulisic. Zawodnicy Chelsea w ataku. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Piłka prosto do Jorginho. Zanosiło się tutaj na gola, ale pokrzyżował im szyki tym świetnym odbiorem obrońca. Verratti. Kylian Mbappé. Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców. Spokojnie teraz bramkarz po tej centrze. Romelu Lukaku. Piłkę przejmuje Ramos. Przy nim nie można tak podawać. Marco Verratti. Popatrzmy, Paryżanie podchodzą pod pole karne przeciwnika. Mbappé. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Bramka! Kolejna dzisiaj w wykonaniu tego zawodnika. Dla obrony rywali jest dzisiaj nie do zatrzymania.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. I strata. Fatalne zagranie.
Chilwell. Pulisic. Sędzia zaprasza graczy obu drużyn do szatni. I muszę przyznać, że jestem zaskoczony przebiegiem tego spotkania. W finale UEFA Champions League wszyscy spodziewali się chyba bardziej wyrównanej gry.
Masz rację, oba zespoły zdążyły się przecież pokazać w tych rozgrywkach z doskonałej strony. Tymczasem można mieć wrażenie, że na meczu zameldował się tylko jeden z nich. Można mówić wręcz o różnicy klas. W szatni
I zaczęli. Finał UEFA Champions League już trwa. Dziś poznamy najlepszą. No i proszę, całkiem niezły strzał. Ale to chyba nie mogło zaskoczyć tego bramkarza, Jacku.
No tak, wyciągnął się.
Teraz Neymar. Do Messiego. Okazja na prowadzenie. I jest gol! PSG! Otwierają wynik meczu. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Gol! O! Zaczynamy drugą połowę wielkiego finału UEFA Champions League. Coraz bliżej chwili, gdy poznamy triumfatorów tego sezonu. Christian Pulisic. Jorginho. Thiago Silva teraz. Kante. N'Golo Kante. I mamy stratę. Lukaku. Reece James. Lukaku. Co teraz zrobi? Zacentruje? Pulisic powinien teraz strzelić. Nadal coś z tego może być. Podanie odnajduje Lukaku. Ewidentny spalony. Szkoda tej okazji.
Obrona ustawiona nieco wyżej, tu trzeba było wykazać się i refleksem, i przeglądem pola. No niestety, nie tym razem.
Sergio Ramos. Neymar. I Juan Bernat. Idrissa Gueye. Wijnaldum. Kylian Mbappé. Udany odbiór Thiago Silva. Azpilicueta. N'Golo Kanté. Thiago Silva teraz. Mount ma piłkę. Podanie do Azpilicuety. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. Gini Wijnaldum. Verratti. Juan Bernat. I oto z piłką Neymar. Dobrze, teraz wrzuca na dalszy słupek. Ale piłka trafia w ręce bramkarza, który nie bał się wyjść do dośrodkowania. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Rozejrzał się, może dośrodkowywać. Stracili teraz piłkę. Messi. Kylian Mbappé. I oto z piłką Leo Messi. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Chilwell. Pulisic. Teraz dobre zagranie. Czy potrafią to wykorzystać? Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. No nie mogę uwierzyć. Z takiej pozycji spudłować.
Będzie się teraz tłumaczyć, że i tak był spalony, ale musi lepiej ustawić celownik.
A zatem jest decyzja. Będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka. Gueye. Teraz Neymar. Tracą piłkę. Romelu Lukaku. N'Golo Kanté. Lukaku.
Ma czas, by dopieścić tę wrzutkę. Piłka wrzucana na dalszy słupek. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. I Azpilicueta. Piłkarze Chelsea skrzydłem szukają wolnej przestrzeni. Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja. Neymar po skrzydle i może być groźnie. Ależ to teraz zrobił. Świetna intuicja w obronie. N'Golo Kante, mistrz odbioru. Jorginho. Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców. Sędzia dopatrzył się naruszenia przepisów. Rzut wolny dla Chelsea. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał, że panuje nad przebiegiem spotkania.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Wrzutka piłki w szesnastkę. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Wrzuca piłkę przed bramkę. Zapowiadała się dobra akcja, no ale niestety. Dobre przerwanie akcji rywala. Koniec! Stało się! Paris Saint-Germain klubowym mistrzem Europy. Ciężko pracowali na ten sukces. No i w końcu puchar jest ich.
To musi być dla nich niesamowita sprawa. Mają za sobą długą, trudną drogę, ale teraz mogą się cieszyć na całego. Nie każdego dnia wygrywa się UEFA Champions League.
Jeszcze jakby trochę nie dowierzali własnemu szczęściu, ale przecież to nie jest sen. Dzisiejszy mecz ostatecznie rozstrzygnął, że na starym kontynencie byli w tym sezonie po prostu najlepsi.
No to doczekali się. To jest ten moment, o który walczyli przez cały sezon. A dla części z nich zapewne wręcz najważniejszy moment w życiu. Już za chwilę gracze Paris Saint-Germain wzniosą puchar jako zwycięzcy UEFA Champions League.
Przyjemnie się patrzy na tę radość zawodników, którzy jeszcze kilka chwil temu z takim skupieniem rywalizowali o to trofeum. A teraz kapitan już je trzyma. Za chwilę wzniesie je do góry i tak, proszę państwa, puchar jedzie do Paryża.
Teraz zacznie się szaleństwo. To są te obrazki, które jutro obejrzymy na pierwszych stronach gazet sportowych na całym świecie. Wielkie gratulacje, panowie. Zasłużyliście sobie na to doskonałą postawą w całej edycji UEFA Champions League. Ależ to jest widok, Jacku. Biegną teraz z trofeum, by pokazać je swoim fanom.
Tak, no na pewno bez kibiców tego triumfu by nie było. To dla nich grali, to oni ich wspierali także w najtrudniejszych momentach. I teraz chcą im w ten sposób podziękować. To piękny gest i naprawdę piękne chwile, ta wspólna radość. Proszę tylko spojrzeć.
I przyszła pora na zdjęcie z trofeum. Pamiątka na całe życie, Jacek.
Trudno im się teraz skupić w tym szale radości, ale za dekadę czy dwie powieszą je sobie nad kominkiem i będą czule tę chwilę wspominać.
I zaczęli. Finał UEFA Champions League już trwa. Dziś poznamy najlepszą. No i proszę, całkiem niezły strzał. Ale to chyba nie mogło zaskoczyć tego bramkarza, Jacku.
No tak, wyciągnął się.
Teraz Neymar. Do Messiego. Okazja na prowadzenie. I jest gol! PSG! Otwierają wynik meczu. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Gol! Oj, czy na pewno w bramce zna...